Witam serdecznie, Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Kaszuby. Dzisiaj jest ósmego maj, tak? ósmego maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tutaj przywieźli na edycję dwa tysiące dwudziestego pierwszego gołębie hodowcy z Żyrardowa, konkretnie z klubu y,
Hodowców gołębi pocztowych Żyrardów.
Żyrardów. Y, gołębie hodują, tak jak tutaj kolega powiedział. Może najpierw się przedstawił tutaj.
No ja jestem Bogusiewicz Marcin, jestem sekretarzem klubu.
I tutaj kolega Baranowski Sławomir.
Baranowski Sławomir.
Y, przywieźli tutaj, zgłosili y, cztery drużyny.
Cztery drużyny.
Y, w tej chwili przywieźli dwadzieścia cztery gołębie dzisiaj.
dwadzieścia cztery gołębie.
Y, no wiadomo, tutaj jest y, y, taka zbieranina tych gołębi, bo z całego klubu te gołębie są, nie?
No dokładnie. Z całego klubu, tak.
Tutaj hodowcy się jakby złożyli i zgłosili te cztery drużyny. Może kolega tutaj Marcin coś opowie o, tych, o tym swoim klubie.
No klub mamy od dwa tysiące czwartego roku, także to chyba jeden z najstarszych klubów w Polsce, tak. No, członków zostało nam niewielu, ale to ubywa jak ubywa nas jak, jak w, jak w Polskim Związku, tak, że jest nas tam chyba czterdziestu kilku.
Mhm. Mhm.
No i tak się bawimy od lat.
Także teraz tutaj też zaczynacie sezon teraz? Dzisiaj wkładacie, nie?
Teraz zaczynamy, dzisiaj, dzisiaj mamy wkładanie na lot pierwszy na Dąbie.
Gołębie. To ile kilometrów do was?
No nam sto z groszem.
I tu właśnie, tu wa-, nikt wam nie robi problemu, także...
Nie, nie mamy. No, no wiadomo, no, pozwolenie powiatowego mamy, tak jak, tak jak wszyscy do przewozu gołębi, tak, a natomiast o jakieś tam pozwolenia z miejsc wypuszczeń nikt, nikt żadnych problemów nie robi, tak.
Mhm. Mhm.
No chyba że to są rzeczywiście miejsca gdzieś tam.
Mhm. Ile lotów planujecie w tym roku?
W planie mamy jedenaście lotów, no. Ze względu na finanse to, to lotów jest jedenaście, z reguły jest dwanaście, po cztery do każdej kategorii.
Mhm. Mhm. I najdalszy lot z jakiej miejscowości?
No siedemset Peine.
Pejne lecicie, aha, czyli tam koło Hanoweru.
Czyli tak jak... No, tak, tak.
To akurat my też z tej miejscowości tam pamiętam kiedyś lataliśmy. Do nas tu jest pięćset, do was siedemset, nie?
Do nas jest siedemset. Wszystkie loty kiedyś robiliśmy niemieckie z, tam z oddziałem ościennym, oni nam zabierali gołębie, no teraz musimy sami. Natomiast no loty są... Plan lotów mniej więcej taki jak, jak Polskiego Związku, czyli tam
Także w tym roku tutaj też się jakby zapisaliście, zgłosiliście tutaj drużyny.
no zobaczymy.
No jestem sam ciekaw, jak ono, no, fajne gołębie są.
Są cztery drużyny. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
E, no, żadnych zastrzeżeń do tych gołębi, które przynajmniej dzisiaj przywieźliście, e, tutaj nie mam.
No, no taka opinia, że, że w klubie się o gołębie nie dba, no to jest akurat błędną opinią.
<laughs> Fajnie wychowane. Także tutaj będą konkurować i myślę, że też będą się pokazywać tutaj czołowo na tych listach konkursowych.
Tak. Oby. <laughs> Ma, mamy taką nadzieję.
<laughs> Może coś tam ugracie.
Z taką nadzieją tam przywieźli
Także mam nadzieję, że również w tym roku ta impreza nam wyjdzie na, że już no, na zakończenie, że Dodatkowo na tym locie finałowym może się z częścią hodowców spotkamy, a ci, co pewnie coś tam ugrają, to pewnie <laughs> mogą już czuć się zaproszeni na tą imprezę finałową, jak zawsze.
na zakończenie. Myślę, że na finał tak. Jest tak. Na tą chwilę na finał się zapowiada silna grupa pod wezwaniem, <laughs> także zobaczymy.
Aha. Z koszulkami, z reklamami <laughs> i tak dalej.
Nie wiadomo, jak będzie z gołębiami, ale z
Będzie promo, promo,
No, mam nadzieję, że, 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 że no, tak tutaj,
hodowcami na pewno dopiszą.
promocja klubu będzie, tak, w czerwcu.
no to fajnie. Także czekamy na te pozostałe gołębie.
Dokładnie.
Teraz żeśmy przyjęli dzisiaj do boksu numer siedem te gołębie i osiem praktycznie. No, jak kolegom tu pokazywałem, gołębnik jest, zapełnia się, nie? Tutaj jeszcze, tak jak powiedziałem, mamy w elementach jeszcze piąty boks.
No powoli, powoli się zapełnia.
Wkrótce będzie tutaj składany, także, także miejsca na pewno tym gołębiom nie zabraknie, nie?
No jest luz, tak. Nie mają jakiegoś tam...
Mhm.
Tak, wa-
Ciasno nie jest, na pewno.
Dobrze, także życzymy sukcesów.
warunki sprzyjające.
Tak, i dobrego lotu.
Formalności tutaj koledzy mają, rodowody, wszystko jest też dostarczone, pełna dokumentacja, także tutaj kolega Marcin tu to wszystko koordynował fajnie, że jedna osoba, no, kosztowało <laughs> czasu, bo to wszystko zebrać
Dokładnie. Tak jak powinno być. Kosztowało to czasu trochę.
Ktoś się musiał podjąć.
i no, ale najważniejsze, że jest wszystko tutaj przygotowane tak, jak powinno być. Dziękuję tutaj i pozdrawiamy wszystkim.
Tak, dobrych, dobrych lotów.
Dobry lot.
Dziękujemy.